Witamy wszystkich serdecznie. Chcemy pokazać, zaprosimy naszych gości, którzy tu nas odwiedzili. Chcę pokazać, jajeczka już mamy. Nasza Kasia tu nas poczęstowała ze słoika. Pokazujemy, tak wyglądają jajeczka. To są z wybiegu, pokazane na filmiku, jak wychowane. Tu mam jajko z ziele kwiat ślazu przy chorobach żołądka, opuszka, dwunastnica. Tu mamy z mniszkiem lekarskim, z krwawnicą i z tym nagietkiem. Co robi nagietek, mówiłem wcześniej o ziołach. I tu mamy również zioła z różnymi tym mniszek lekarski, również zioła, cebula i różne takie przyprawy. Mniszek lekarski i pierwszy zastosowany korzeń łopianu. I teraz próbujemy, jak to smakuje. Pierwszy raz nauczyłem się to jeść u amiszów, zaznaczam, jak smakuje takie jajeczko.
Bardzo dobra.
Najwyższej jakości jajeczko. Masz, Michał?
Smaczne, ja już zjadłem.
No, no super. I teraz otwieramy następny słoiczek. Jak?
Przepyszne.
No. Niesamowity zapach tego jest. Chcemy zaprosić nas, będzie na sklepiku. Teraz będzie super promocja. Myślę, że ludzie teraz na koronie siedzą w domu. Chcę pokazać. Ludzie się nie mogą ściskać. Przekazywać sobie miłości, energii. Moją miłością, moją energią będzie, jeśli wam taki słoiczek dodamy za 5 zł. Jak ktoś zrobi w Polsce za 5 zł, to ja mu pogratuluję. W każdym słoiczku jest 5 jajek, tych malutkich. Pokazujemy takie jajeczko, nie? Najwyższej jakości jajko w Polsce. Badania z Instytutu Rolnictwa będą na zawartość glifosatu. I o takim smaku. I to nasza Kasia, piękna kobieta oczywiście, poczęstuje nas następnym smakiem, jak smakuje.
Jaki to jest smak?
Tu akurat są inne zioła już, nie? To jest ocet, kurkuma i jabłko. Tak peklowane, nie?
Mhm.
Dobre.
O, dziękuję.
No i degustujcie to. Jajeczka są małe, pierwsze od dziewiczych kur. To są pierwsze jajka, które zniosły kury. Kury to są jajko białe Leghorn i kurki różne kolorowe. Także to białe jajko jest od Leghorna akurat. To jest akurat krzyżówka Cindy. W każdym słoiku są zastosowane inne zioła. Będzie 5 smaków. I będzie mógł ktoś teraz, promocja będzie u nas taka początkowa, tylko na promocji będzie to kosztowało 5 zł. Dla naszych znajomych, którzy lajkują, oglądają, są naszymi przyjaciółmi, mogą spróbować coś takiego, w takiej najwyższej wartości, zaznaczam jajko.
Czuję kurkumę.
Tak. Nie ma w Polsce ktoś, kto produkuje tak jajka.
To pyszne.
Pokażę na filmiku, jaką dostałem makaron, jakie zioła, jaka kurkuma.
Grzesiek, to już można powiedzieć, że to są probiotyczne jajka.
Tak, tak, to jest naprawdę rewelacja. No.
A ten zalewę ocet jak najbardziej wykorzystamy do picia, nie?
No. Tak, olewcie, nie wylewacie tego octu, który zostanie, możecie użyć do sałatek, do kuchni, do potrzeb normalnego kulinarnych, jakie macie w domu. Bo to jest z ziołami najwyższej jakości ocet, jaki można mieć. I to wartość samego octu w słoiczku, nie? Dostaniecie taką promocję robimy teraz, żeby pokazać, żeby się pochwalić i żeby przekazać nam naszą miłość tutaj. Przekazujemy dla Was, jak siedzicie w tych koronach, w tych domu, wykończeniu, żebyście spróbowali takiego jajka, który naprawdę wolny. A więc jedząc to jajko, czujecie tą wolność, czujecie słońce i czujecie zapach ziół. Zbierany tu na łące te zioła. Pokaż, Michał, ten kurdybanek, żeby wiedzieli.
No, pokażę kamerę. O. Kurdybanek, te niebieskie kwiatuszki, to jest właśnie w tym roku. Kwiat ślazu również kapitalnie działa przy opuszce dwunastnicy, przy chorobach żołądka, przy płucach, wykrztuśnie, na kaszel. A więc jajko, które dodatkowo leczy i ocet, który leczy właściwości. Przy chorobach teraz, przy koronie, suchy kaszel, rewelacyjnie kwiat ślazu. Pokażemy na filmiku jakość tego kwiatu ślazu.
Mniszek, tak?
No i mniszek lekarski i tak dalej. Kasiu, może być?
Rewelacja.
Następny, otwieraj duży słoik.
Polecam.
Teraz jeszcze inny smak.
A co tu jest?
Tym razem mamy jajko.
Trzeci, tu jest pokrzywa. Tu zresztą widać pokrzywa, tu jest lubczyk, zioło lubczyka, wszystko robione przez moją siostrę.
Właśnie, lubczyk.
Może być ciekawy.
Lubczyk.
O, lubczyka zioło, no. Całe pokrzywy, całe zioła są włożone, świeże, zielone, niesuszone. I cebula oczywiście, i doskonały zapach. I takie jajko możecie u nas teraz nabyć.
Może pół sobie weźmiemy.
Także mamy własny ocet, mamy własne kurki.
Połówkę?
Nie, dziękuję. Myślę,
Całe zjesz?
I takie jajeczko
że całe zjem.
Tu jest, widzę, ziele angielskie.
możecie, kto jest na diecie keto, to jest na diecie keto, chce uzupełnić
Liść laurowy.
Liść laurowy.
dietę o białka, o witaminę B12, o K2, to wszystko w tych jajkach jest. Jajko nasze jest na wybiegu, kura przebywa cały czas na oborniku, sobie grzebie i wybiera i to, o, to już mamy większe jajkeczko. O, może się uda, to się nie udaje złapać. I ocenicie teraz to, o, i to już moja będzie kolacja dzisiaj.
To się uda. Proszę bardzo.
Także teraz jestem na diecie ścisłej, także te jajeczka dzisiaj po 2 tygodniach takiej diety uzupełni mój organizm pełną aminokwasów, jaką grupę. O, i częstujcie się. Jak, Tomku?
Naprawdę niezwykły, pyszny smak.
Także polecamy jeszcze raz. Będzie do znajomych, nie, do wyczerpania zapasów. Cały czas to przyjedzie do ogrodu, zapraszamy. Będzie można nabyć jajko takie z wybiegu, pokazałem, 20 groszy. Takie uchylenie robimy dla naszych tutaj znajomych, dla naszych, którzy zaprzyjaźnieni są z naszą stroną. I wszyscy czytelnicy gazety jak? Zdrowie bez leków?
Zdrowie bez leków.
Będą mogli nabyć takie jajeczko. Również w słoikach będzie u Was na sklepie. Oczywiście już to po promocji będzie ciut droższa cena, musicie to zrozumieć, bo tam jest VAT, tam są ludzie, tam pakują to i wysyłają.
No dokładnie.
Także to no, za 5 zł nie ma na świecie człowieka drugiego, kto zrobi 5 jajek, zapakuje do słoika i odda za 5 zł. Na takiej wartości octu i takimi ziołami. Także życzymy wszystkim powodzenia na tej koronie. Przyjeżdżajcie do ogrodu, który będzie niedługo otwarty i dzielimy się z Wami tym, co mamy tutaj na stole.
Pyszne, Kasiu.
Pyszna.
No, może być, tak?
Rewelacja.
Michał?
Rewelacja.
Dziękujemy i pozdrawiamy wszystkich.
Smacznego życzymy.
Smacznego.
Tak, smacznego życzymy, jak to będziecie próbować. Spróbujcie, zakupcie, ocenicie sobie wartość tego. Dlatego jest taka cena, żeby pokazać nowy produkt w Polsce. Jest to zupełna nisza, tak wykonana. Ktoś musi ocenić, wtedy docenić, co to jest. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Pozdrawiam.